Tym tu prezentuje się, ale i także ma swój niewielki, można powiedzieć niewielki, właściwie to wielki, 1,5 metra co najmniej, półtora, Jezu, no to się cieszę, do 2 metrów. Niesamowite, naprawdę model, drugi model na kołach. Paliwo z tyłu ma ze sobą. W dolnej części tego są takie, można powiedzieć, wanny, gdzie znajduje się woda, tony wody, a na samej górze jest węgiel. Ja podejdę tam, zobaczę, czy mnie będzie słychać i zapytam, jak dużo mają wody, ile ton wody, ile w ogóle waży ten pojazd. Są tam co prawda oznaczenia. Ciężar, hamowania, ciężar służbowy z tendrem 178,4 tony. Proszę zobaczyć, ona jest tak umieszczona, że te przednie koła ma za długie. Nie obróciłaby się. Wszystkie prezentują się, ta jako jedyna nasza gwiazda. Słuchajcie, wielkie brawa! Wielkie brawa! Wielkie brawa dla naszej gwiazdy. Proszę Państwa, to już jest naprawdę poważna historia. Jedyny obecnie działający w Polsce i dopuszczony do ruchu, jedyna lokomotywa w Polsce, także macie wyjątkową okazję, żeby ją podziwiać, zobaczyć, a czasami przybić brawko! Wielkie brawa, proszę Państwa! Wielkie brawa! I to nasz właśnie zaznaczony w programie, jak Państwo wchodzą na stronę muzeum, to tam mamy zaznaczony to nasz Dolnośląski Ekspres. Dolnośląski Ekspres, który jeździ do Wrocławia i wraca do Jaworzyny. Jeździ także przez wyremontowaną stację Sobótka i dociera do stolicy regionu. Proszę zobaczyć, jaka ona jest majestatyczna, jak długi ma kocioł.
A tam na górze ten wystający element to zbiornik na parę, na specjalną parę. W środku oczywiście idzie płomień z węgla, który tutaj w tej części jest piec. I idzie płomień, który przechodzi aż do komina. Tutaj w zasadzie płomienie czasami można widzieć, ale najczęściej widzimy dym. Ja spróbuję podejść i zapytać, jak się tym jeździ. Powiedzą, jak skręcają w prawo, w lewo, a jak wrzucają wsteczny. Witam serdecznie załogę z Wolsztyna. Witam, witam serdecznie. Panowie, chcę tutaj jakoś się do was dostać. Można na chwilę. Jest wysokość, trzeba się trzymać. Kapitan, czyli maszynista. Słuchajcie, jestem tutaj, jest gorąco, jest cieplutko. O, ja cię kręcę, słuchajcie, czyste piekło. Czyste piekło, widzę piec i nie wiem, tu tona, 2, 3, 4 węgla i to się pali. I to się pali. Na tenże ile mamy? 12 ton. W piecu będzie ile? Teraz? Delikatnie, ile? Tu jest tylko 50 kilo? Proszę Państwa, na dużej powierzchni pali się, na dużej powierzchni pali się węgiel. I miałem wrażenie, że tam jeszcze coś jest w dół. Niestety nie miałem racji. Tylko 50 kilo się pali, ale cały czas dosypywane jest. Czyli jak dostarczamy paliwo?
Łopatą.
Łopatą. Kto rzuca? Ten. <laughs> Oczywiście tu kolejarskie żarty. Kto rzuca? Ten, kto przychodzi ostatni. Zawsze jest, ale generalnie zasada jest taka, że zawsze mamy maszynistę oraz...
Teraz jest dwóch maszynistów, nie ma już pomocników, także już robili tylko maszyniści.
Czyli mamy dwóch maszynistów. Proszę się przedstawić.
Piotr Kotarski.
Piotr Kotarski, maszynista.
Marcin Prządka.
Marcin Prządka, maszynista. Wielkie brawa, proszę Państwa. To oni kierują tym pojazdem.
Proszę Państwa, a tam z tyłu, z tej parowozowni w Wolsztynie też pozdrawiamy maszynistów tam, też Krzysztof Radnik, Stefan Wróbel, Andrzej Musielak, wszyscy oni przyjechali tutaj. Co jaki czas, czy maszyniści też mają takie tacho, że na przykład 6 godzin jadą i więcej nie mogą? Ile godzin można jeździć?
Do 12 godzin.
Do 12 godzin, proszę Państwa, jeździ się taką maszyną. Wiadomo, nie skręcamy, bo mamy tory, jedziemy do przodu. Kierownica, ale ta kierownica pewnie służy do czegoś innego. Do czego służy coś takiego, co wygląda na kierownicę?
Kierunek jazdy przód, tył.
To jest jak skrzynia biegów, kierunek jazdy przód, tył. Pan sobie tutaj siedzi, ma takie kółeczko i kręci się. I kręci tym kołem. Proszę Państwa, te techniki kolejowe były wykorzystane później tam. Mamy drezynę, która już jest silnikiem spalinowym. Tłok, wszystkie te elementy dokładnie funkcjonowały. Paliwo się tylko zmieniło. Paliwo się zmieniło. My tu pokazujemy wyjątkowe historyczne rzeczy, ale właśnie dzięki pasjonatom to może być realizowane. Proszę Państwa, to jest jedyna, wy obsługujecie jeszcze linię kolejową, czyli w tak zwanym, to się nazywa, w tak zwanym ruchu planowym, nie że specjalny pociąg, w ruchu planowym przyjeżdżacie do Wolsztyna i możecie pojechać tym na przykład do Poznania. Do Zielonej Góry też jeździcie podobno. Do Leszna. Tylko do Leszna i do Poznania. Nie ma żadnej Zielonej Góry. A, albo winobranie, albo turystyczne. Na tak zwane wino. Tutaj mi oczywiście maszyniści podpowiadają. Proszę Państwa, wielka maszyna. Ja schodzę. Dziękuję serdecznie. Tak, tutaj dziękują maszyniści za zaproszenie Wolsztyna do Jaworzyny. Proszę Państwa, przybijmy im brawko!
Ja, ale super, nie?
Proszę Państwa, naprawdę jest to kawałek maszyny, jest gdzie chodzić. Trzeba też uważać, dbać o bezpieczeństwo i prezentuje się tutaj PT47. Co znaczy P? Pospieszny. T. Układ osi T. Rozumiem. 47 najczęściej podawane są to lata, kiedy została konstrukcja wdrożona. Z tyłu za Państwem TKT 48. A ten... Wielkie brawa, wielkie brawa jeszcze raz!
Koła w ruch.
Wolsztyn!
Para buch. Koła w ruch. Ja tak mówił, tak? Panie? Para bucha, patrz. Patrz jak para bucha. Ja. Para buch. Koła w ruch. Ja, tam się bawi, widziałeś? Co? Tak? No, tam jedzie teraz do garażu.
Proszę Państwa, PT